Znajdujemy się w kaplicy Wyższego Seminarium Duchownego w Kaliszu. Jak widzimy, ławki są puste, a kiedyś zasiadało w nich bardzo wiele osób. Wiele osób, które pragnęło oddać się posłudze kapłańskiej w diecezji kaliskiej. Kiedy formowałem się w tym domu ku kapłaństwu, było nas ponad 120. Obecnie naszych kleryków mamy 32. Przeżywają swoją formację w Arcybiskupim Seminarium Duchownym w Poznaniu. Dlatego myślę, że widząc te puste ławki, możemy wzbudzić w sobie pragnienie modlitwy o nowe powołania, o dobre, święte powołania do szczególnej służby Panu Bogu w Kościele. Potrzeba nam gorliwych, świętych kapłanów. Kiedyś usłyszałem, że mamy takich kapłanów, jakich sobie wymodlimy. Niech więc czas, który przed nami, czas tygodnia modlitw o powołania kapłańskie i zakonne w całym Kościele, będzie dla nas zachętą i okazją do właśnie takiej modlitwy. Będzie ku temu okazja na antenie Radia Rodzina codziennie o godzinie 18 po modlitwie Regina Coeli od 25 kwietnia aż po ostatni dzień maja pragniemy modlić się dziesiątką różańca o nowe i święte powołania. Będzie to możliwe z Państwa telefonicznym udziałem. Gorąco do tej modlitwy zapraszamy. Przeżywamy rok świętego Józefa. Papież Franciszek w orędziu na 58. Światowy Dzień Modlitw o powołania do służby Bożej w Kościele postawił nam również świętego Józefa jako wzór tego, który wypełnia powołanie. Tego, który zrealizował piękne marzenie Boga o swoim życiu. Jeżeli więc wielu z nas słyszy ten głos powołania, tak jak święty Józef, niech jak on nie obawia się odpowiedzieć Panu Bogu tak, odpowiedzieć całym sercem, całym życiem, bo dzisiaj bardzo potrzeba całemu Kościołowi, również Kościołowi, który jest w Kaliszu, nowych świętych kapłanów. Niech i święty Józef oręduje za tą sprawą. On jest nazwany przez papieża Franciszka opiekunem powołań. Niech będzie przewodnikiem w odkrywaniu woli Bożej co do swojego życia.